Cześć, witajcie, ja jestem Agora. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować taki otóż stół do bilarda. Żeby go zrobić, potrzebujecie mieć około, nie około, tylko dokładnie 8552 dolary lub pieniądze w tej grze, jak to woli. Jest tak samo, jest drogi zarówno jak w rzeczywistości, jak i tutaj, więc musicie niestety się naszykować finansowo. Ale myślę, że efekt końcowy jest całkiem niezły i warto. Więc zapraszam do oglądania. A więc zaczynając. Pierw musi się udać w dekoratę i tablę, żeby wyciągnąć stół. To jest nasza baza, ponieważ na niej fajnie wszystko się układa, jeśli chodzi o następny nasz punkt. Czyli wchodzimy teraz w Structural i bierzemy Wooden Plank. Ten dokładnie. Ustawiam to na najniższe i na tych dłuższych krawędziach, klikając w rogi, ustawiamy tak dwie deski. Następnym krokiem będzie ustawić tutaj na tych krótszych krawędziach to samo, czyli ustawiamy tutaj, klikamy ten róg oraz ten róg. Z tych desek, teraz już klikamy same deski, nie stół. O tak. Mam tu już cały tak stół zrobiony. Zmieniamy deski na te leżące. Tutaj to jest trochę już trudniejsze, trzeba kliknąć w róg stołu, żeby ułożyć tak deskę. Wystarczy jedna i potem z tej jednej deski już układamy następne cztery, żeby było ich aż 5. No i teraz mamy taki stół. Następnym naszym krokiem będzie wzięcie tego. Tylko chwilka. O, tą grubszą. I ustawiając znowu w tych dłuższych krawędziach musimy zaznaczyć sobie te rogi. Jak już mamy tak zrobione, to teraz zaznaczymy tutaj tą na środku krawędź i zaznaczamy sobie tak. Czyli na krawędzi po obydwu stronach. Mamy już taki kształt. Następnym naszym krokiem będzie wzięcie z tego tych pachołków. I teraz chwila, które to było? To było to. I teraz musimy zaznaczyć sobie tutaj w kolejne w rogach.
Kolejne w rogach te takie patyczki. Kolorowanie zostawiam na sam koniec. Chyba że chcecie to kolorować podczas. I teraz mam już taki kształt. To już zaczyna wyglądać jakoś. Żeby nam się lepiej pracowało, możemy to już pokolorować. Ja wybieram zazwyczaj najciemniejszy kolor na podstawę. Rogi zostawiam takiego samego koloru jak są. Tutaj te belki, ponieważ wyglądają tak dobrze. Ale natomiast te tutaj rurki zmieniamy na kolor najczarniejszy, pitch black, tak? Nie, really black. Ten najczarniejszy czarny. O, nie to pokolorowałem. Tu trzeba. Następnie tutaj dla waszego wyboru ten. Musimy wybrać sobie Classic Carpet, ale jeśli chodzi o kolor, możecie wybrać dowolny. Dla mnie działa kolor ten, na który to był. Zależy jaki. Tutaj może być naprawdę dowolny kolor, jaki wy wybierzecie sobie. Mnie odpowiada na przykład ten, no to może być ten. Niektóre stoły są niebieskie, niektóre zielone. Możemy zmienić to na kolor zielony, jeśli nam to tak odpowiada. Następnym krokiem, żeby stworzyć nasz stół, będzie wejście znowu w Build, Basic Shapes oraz Vertical Cylinder. To nam się przyda dosyć dużo razy. Bierzemy sobie taki cylinder i teraz bierzemy, zjeżdżamy sobie w nim na sam dół, jak tylko się da. I tak w sam, jak najmniejsze się da. Teraz zmieniamy sobie o tyl, nie, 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 nie. Teraz musimy sobie go dopasować do siebie po prostu, jak chcemy, żeby był większy, wielki. Dla mnie myślę, że tyle wystarczy, więc tak go zachowuję. I zmieniam kolor na taki sam, jak są te obwódki. Teraz mając takie coś, taki krążek, możemy sobie go postawić w rogu. Bierzemy narzędzie do kopiowania i kopiujemy go i wstawiamy w każdy róg. Następnie musimy mniej więcej dać na środku stołu. O, możemy na przykład sobie tak postawić, bo to będzie mniej więcej na środku stołu. Ale teraz wiedząc, gdzie jest mniej więcej środek, możemy sobie go położyć w tym samym miejscu, tylko że bliżej środka. A teraz od tego możemy sobie odbić W tą stronę. Ok. Mając teraz dziury, do których wchodzą nasze piłeczki, możemy znowu wejść sobie w struktural, znowu w nasze T i żeby stworzyć patyczki. Patyczki są dwukolorowe, dlatego musimy stworzyć mniej więcej dwa takiej samej długości. O tak. Albo nie, bo jest krzywo. No niech będzie. Na przykład tak. Jeden. Chwilkę, muszę to już pokolorować niestety. Więc tak, mamy jeden patyczek, no to końcówkę dajemy na czarny, a zaś drugą końcówkę, tą, którą się bije, trzeba ustawić na jakiś taki jasny kolor. O, i mamy jeden z tych kijów do bicia w bilarda. Następnie bierzemy sobie znowu to, ustawiamy i robimy mniej więcej takie samo. Możemy się posiłkować tym do dobrania tego, żeby był ten sam kolor. O, i myślę, że mamy dwa takie, mniej więcej takie same. Dobrze, teraz ostatnio na finał bierzemy znowu ten cylinder, kopiujemy, stawiamy go tutaj, bierzemy narzędzie do skalowania i zmniejszamy nas jak najbardziej się da. To będą nasze piłeczki. Niestety piłek jako piłek nie ma w tej grze, więc no niestety trzeba się posiłkować tak. No i teraz mamy tą jedną piłeczkę. Możemy sobie... Chwila, to będzie środek? Nie, to nie będzie środek. Trzeba mniej więcej na środku ustawić te piłeczki teraz. O, i tak jest pierwsza. Drugi rząd. Trzeci rząd. Czwarty rząd. No i piąty rząd. No i tak wygląda, prezentują się nasze piłeczki, które tak jest ich normalnie tyle w grze, więc no niestety trzeba byłoby tak zrobić. No i teraz je kolorujemy na kolory, które zazwyczaj występują w grze i albo na własne, zależy jak kto woli. Ja mam tam swoją paletę tych kolorów, które wcześniej dobrałem, żeby to wygląda jak najbardziej realistycznie. Wy możecie zrobić jak chcecie te. Ważne, żeby tutaj była biała, tutaj biała już nie może być i żeby czarna z tych wszystkich była tutaj. Wtedy będzie tak jak jest normalnie w grze, jeśli chodzi o układ piłek. Reszta piłek może być koloru dowolnego.
Jeszcze chwilkę, tylko to pokoloruję. Jeszcze tutaj ostatni rządek. O, ten kolor nie może być, bo już wystąpił. Trochę wyżej. No i teraz, bo ja trochę zepsułem sprawę, to musimy wyśrodkować. No i tak powstał nasz stół do bilarda. Myślę, że możemy już na tym zakończyć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku już niedługo. Trzymajcie się. Pa!